Witam Was i zapraszam do mojej recenzji gry Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 2 czy Ninja Storm 2 w skrócie, a zresztą nieważne. Tak jak na pewno niektórym z Was wiadomo, historia z gry zaczyna się od samego początku Shippudena do końca walki Naruto z Painem. Na razie mała zmianka o tym, co tutaj się pozmieniało. A zaczyna lepiej od Ultimate Adventure. Tak, dobra, Long Game. Małe porównanie do jej jedynki. W przeciwieństwie do storobu od pierwszej części tutaj rozgrywka jest tak no krótka trochę. Powiedzmy od 4 do 5 godzin do przejść, już Do końca nie pamiętam. Ale nie jest aż tak irytująca, jak w pierwszej części. Bo w pierwszej części to była no, dosłownie katorga. Zbieranie zbędnych zwojów szukanie jutsu, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, nie było co robić, a... No szkoda gadać, po prostu... Robiłeś miliardy misji, no dobra, no przesadziłem, było sto ilość misji, ale irytujące, nudne i nieraz musiałem je powtarzać, bo niektórych no zbytnio... Albo mi się nie chciało przychodzić albo to no nie umiałem zbytnio przejść. No To się trochę pozmieniało. Jak widzimy to jest kamerka coś w stylu Resident Evil. Jednak o co chodzi tutaj w Adventure Mode? Nie spodziewać się tutaj żadnych... Nie wiem... Smaczków typu RPG. Coś w tym stylu. Jedynie co tutaj możemy mieć na RPG to zbieranie... Jakiś e, shurikenów. A Kakashi-sensei? Ja, Znowu ogląda. Dobra. W <laughs> Story mode chodzi o to, że idziemy z punktu A do punktu B. I nie ma już takich misji w stylu szukaj szykamaru" albo goń Pakuna po drzewach. Tutaj Adventure Mode 3 trzyma się tylko i wyłącznie historii Naruto. Jedyne walki, jakie tutaj będziemy mieli, to walki z anime, które na pewno większość znamy. Ta część gry bardzo fajnie opowiada fabułę, co się dzieje, ale najlepiej, jeżeli nie oglądałeś Naruto, no to najlepiej się zapoznać z pierwszą częścią. Tak jak wspominałem, jedyne walki, jakie tutaj będziemy... Miecz to walki z anime. O, tutaj, no, no, tutaj znalazł jakieś zielsko, nie wiem. No, fajnie. Będę mógł sobie, sobie zrobić jakąś kokainę albo coś pewnie. No i tak, no. No, łazimy z punktu A do punktu B. Przechodzimy bossy i tak dalej, i tak dalej. A walki bossów są... Wow. Po prostu wow, super i... Do teraz je wspominam. No brak mi słów, no po prostu, no najlepsze walki bossów, jakie kiedykolwiek widziałem. Odblokowywanie postaci też jest łatwe, po prostu sobie przechodzimy, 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 aż no nie odblokujemy jakiejś postaci. Oczywiście tutaj no nie wszystkie odblokujemy. Kurde, teraz jak się z tym wychodziło? A. Super. Nie, uwaga, o, dobra. No nie wszystkie postacie da się odblokować w Story Mode. Jest wiele postaci, no dobra, no wiele, no kilka postaci, y, które się odblokowuje w trochę inny sposób. No zresztą te w Story mode też się tak da. I tutaj no, no zaraz Wam pokażę jak. Tutaj mamy oczywiście menu, jak wiadomo. O, mamy. Na no wiedynce mieliśmy no, Team Battles. Tutaj mamy Team Battle i Single Match. Jak widać, postaci jest więcej. Niestety w jedynce brakowało mi haku i zabuzy. Nie wspominając o pozostałych czterech kolegach Kimi Maro, ale tutaj już na no, nie będę narzekał. Postaci jest no, naprawdę sporo. Czy mamy kilka rodzajów na Naruto? Naruto Rasen Shuriken, Naruto Ninetales Rasengan, Sage Mode Naruto i uwaga! Hokage Naruto kostium. Jak go odblokować? Proste. Kiedy trenujemy na górze Moku, czy Moboku, czy jak to się tam nazywało, um, aby no do niej dojść, możemy także yy, pogadać z taką żabką, co jest przy w budynku Hokage, które nas tam przeniesie i tam będzie w środku tych żabek, tych mistrzów pierwszych od Naruto w ich, dom, w ich domku. skromnym mieszkanku. Eee, tak jakaś statuetka, no czy obraz i trzeba się do tego pomodlić. Albo na zewnątrz, no, przy tej studni tam będzie, no nie pamiętam, ale w każdym razie trzeba się pomodlić i dostaniemy ten kostium. Sasuke, zwykły a nie, sorry, Kirin, a to jest zwykły Chidori True Spear. Mają po prostu inne Ultimate Jutsu. Eee, Taka. No to wiadomo, no. z manga Kiosharinganem. Tą postać wraz tutaj Skillerby, Larsen i Minato odblokujemy. No ja zaraz. No, a tutaj tego no, niestety no nie widać. A zresztą zaraz Wam pokażę. Musimy zbierać odpowiednią ilość punktów. A punkty otrzymujemy w free battle. Jeżeli jesteśmy niecierpliwi, to na niecierpliwi, to najlepiej dać na super hard, albo nie, sorry, easy niech będzie, no super easy i żeby, o, całkowicie na niebiesko, dzięki temu nasz przeciwnik ma full, jakby to powiedzieć, przewagi nad nami i dostaniemy znacznie więcej punktów wtedy i znacznie szybciej odblokujemy na te postacie chociaż no z czasem same się odblokują dobrze a teraz już hmm, może klasyczna walka planż jest więcej już w jedynce tak mi się wydaje i no, muzyka w nich jest fenomenalna Dobra, dam może dla Was specjalnie o Uchiha Hideout. A teraz co się pozmieniało względem pierwszej części? Ultimate Jutsu. Mam też pierwszą część, więc pozwoliłem sobie porównać. I moim zdaniem obydwie gry są fenomenalne. I dla tych, co uważają, że ta część jest gorsza z tego względu, ponieważ przy wykonaniu Ultimate Jutsu nie ma ...tej kombinacji tych przycisków. No niestety... o przykro mi, ale mi się to podoba, że akurat tutaj tego nie ma. Dlaczego? W pierwszej części, okej, okay, było fajnie, można było się posiłować, zobaczyć czy, czy przeciwniku nie ultimate jutsu czy nie. Ale no... no większość jutsu nie dość, że nie widziałem, no to... Je, Oto trafienie tym Ultimate Judsu przeciwnika było bardzo trudne. Tutaj akurat jest wyjątkowo łatwe. Oczywiście jest no, możliwość obrony przed Ultimate Jutsu. aby no się przed nim obronić, no to to wiadomo, albo zastosujemy blok, albo po prostu no, zrobimy unik. Co też no, niekiedy na wymagany jest no, nieco większy le no, refleks, ponieważ Ultimate Jutsu mają bardzo <laughs> szybkie działanie. O, tutaj na przykład mamy Suzanno, no i proszę, nie obronił się jego strata. <laughs> Także ja nie narzekam. Kolejna rzecz. No tutaj akurat mi tego brakowało. No nie możemy sobie chodzić po ścianach, jak w jedynce, ani, wykony ani wykonywać no, tego silnego ciosu. Po którym fajnie było widać, jak no, ta szczęka się łamie, a przeciwnik leci jak z armaty w tą ścianę. Następnie, zwykłe jutsu. Jak wiadomo, w jedyńce można było sobie wybrać. Tutaj nie można, ale to nie przeszkadza. Dlaczego? Bo w pierwszej części każda postać miała... No nie każda, no niektóre miały dwa jutsu. łołka, wow, Kakashi i górny rządził, bo miało chyba spięcie, ale... no nieważne. Eee, to dlatego, ponieważ tak. No wiadomo, ultim... a nie, no sorry, zwykłe jutsu. Trójkąt, kółko. Jeżeli chcemy inne, zwykłe jutsu, to trójkąt i trzymamy kółko. I to działa. W większości postaci, tak mniej więcej. I co jeszcze do kombosów postaci? Okej. Okay. Wszystko jest tak samo jak w jedynce. Nie, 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 nie z 3 oczywcami nie, no nie chce się bić. Jak będzie. Pa, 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 pa. A to robi. Komposy są takie same, znaczy no, tak samo się je wykonuje jak w pierwszej części. Są zjawiskowe, fenomenalne. Każda postać ma swój własny rodzaj mm, stylu walki. Mamy ogólnie trzy tryby. Pierwszy to wiadomo, ta walka wręcz, no to wtedy kombosy skupiają się na, e, na, na kończynach, a nie na shurikenach. E, na dystans, no tutaj no to już mamy ten, ten Deidara, Temari i Shino. No bo oni no, się nie specjalizowali w kombosach, tylko walce na oddali, czyli mamy mm, w sumie dwa kombosy na <laughs> walce wręcz, w powietrzu i na lądzie u, u tamtych postaci, a cała reszta kombosów to jest na shurikenach. Tutaj no sobie tak rzucam, ble, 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 a tutaj jakbym walił normalnie na wszystkie no, kierunki u udej, Dejdary, no to oczywiście no waliłbym całym sklepem zoologicznym. Aha, i tutaj tak, mamy Shidori, Oczywiście, to e, tylko kółko. Trójkąt trzymamy kółko. Wow, drugie, Jutsu, super. Dobra, wykończę tego. Ja, gin. <coughs> o, jeszcze nie zginął. <coughs> A jeszcze jedno, siłowanie. Tutaj nie ma siłowania. Mnie to też nie no zabolało, dopóki no nie zobaczyłem jeden z komiksów mangi, a tutaj muszę wam no niestety zaspoilerować. Napiszcie no, mi negatywne komentarze OK. Jak pamiętamy, Naruto i Sasuke w pierwszej części na końcu się siłowali niby na Chidori versus rasengan. Ale jak to no, no wyglądało, tak naprawdę nie wiemy, czy się do końca tak siłowali. W mandze widziałem... No tutaj. Jeżeli chcemy wykonać dosiłowania, to postacie się od siebie odbiją. I też wydawało mi się to bez sensu, no bo, w jedy... no bo w jedynce było inaczej. W, w anime było inaczej. Dopóki no, nie zobaczyłem w Manze, że Sasuke i Naruto po raz kolejny użyli i Nie powiem w jakim momencie. O, coś odblokowałem. Super. <laughs> I kiedy użyli do zoomu, czy do senga, no, no to też się po prostu od siebie odbili. Znaczy, takie, takie, no bez sensu to nie jest. A grafika, jak widzieliście, fe fenomenalna. No, w jedynce tam były jakieś małe do no, przycięcia, tutaj już to poprawili. Nic nie widać. Ja zademonstruję Wam jeszcze. O, kurde. Mm, rewanżek po latach. Sztuka kontra sztuka. Nieźle. Trochę długo ta recenzja, nie powiem. A więc powiem tak: jesteś fanem Naruto lub nie? Gierka jest super, fenomenalna. A ci, którzy tak no nie myślą, to po prostu dlatego, bo uważają, że anime to jest jakaś bajeczka dla dzieci. Ja nie rozumiem, dlaczego ci, którzy <laughs> widzą coś naszkicowanego, namalowanego, animowanego, to to od razu musi być walka dla dzieci, bo to jest takie coś jak. Hentai, krew i takie inne zmianki. A to też no, bardzo no, dużo uczy. Tutaj jest no, sporo przyjaźni, poświęceniu, oddaniu. Fabuła też jest super. Po co to mówię? Dlatego, żebyście tej gry nie krytykowali, tylko dlatego, bo jest na podstawie anime. Anime to, to to już jest oczywiście gówno, co nie? No tak. A Tekken... a teken 6 na przykład jest super. No sorry, ja na przykład mam na 6, ale to po to, żeby... inni mieliby w co grać, jeżeli będą chcieli coś tam u mnie pokombinować. Będą no nie każdy musi robić to na czy coś, nie? Może jest mniej kombosów, ale ja nie chcę tracić czasu, żeby no, na przykład no, w Tekkena się nauczyć w jednej postaci z ponad 200 kombosów. I mordować sobie życie na to. Dobra, no to jest sport. Są jakieś takie turnieje, okej, okay, ale ja no, nie jestem na no, kolesie, który no, lubi mordować czas aż na takie długie granie, nie? A gierkę polecam naprawdę każdemu. Ode mnie dostaje ona tak. Został i pół na 10. Gorąco polecam i zachęcam. Aha, trzeci tryb na walki o to oczywiście na, na kukiełki. Mamy na chiyosa, serego i kankuro. No i to by byłoby na tyle. Wielkie dzięki. O! Piękna końcówka recenzji, nie ma co. Nacieszmy tym widok. Nacieszmy się tym... Dalej, zabij mnie, zabiję, zabiję. No jak na złość. No patrzcie jak na złość ej. No. No, dziękuję. Brawa dla Itaczego. Sydliwy chłopak jednak. No, no na raz.